Moi kochani, zaczął się październik, miesiąc różańca. Dlatego mam dla was kilka cytatów ze świętych. Co święci właśnie na temat różańca mówili i jak zachęcali do odmawiania różańca. Zacznę od ojca Pio, dosyć mocny cytat z ojca Pio. Znacie ojca Pio, wielki święty. Wielu ludzi przecież przyjeżdżało do San Giovanni Rotondo, żeby się u niego wyspowiadać, żeby go chociaż zobaczyć. I ten wielki święty mówi o różańcu tak. Niektórzy ludzie są na tyle głupi, że myślą, że możliwe jest życie bez Maryi. Kochaj Madonnę i odmawiaj różaniec, bo to jest broń przeciwko złu dzisiejszego świata. Wszystkie łaski, które daje nam Bóg, spływają przez błogosławioną Maryję. Można się z ojcem Pio nie zgadzać, ale przynajmniej warto się zastanowić nad tym, co mówi. Więc no wyjątkowy jest ten cytat. Kochaj Madonnę i odmawiaj różaniec, bo to broń przeciwko złu dzisiejszego świata. Wszystkie łaski, które daje nam Bóg, spływają przez błogosławioną Maryję. I rzeczywiście, jeżeli Maryja dała nam Jezusa, bo myśmy dostali Jezusa przez Maryję, jeżeli największy dar, jaki mógł nam Pan Bóg dać, Jego własny Syn, otrzymaliśmy przez Maryję, to znaczy, że wszystkie inne łaski przechodzą przez jej ręce. Skoro Jezus, największy dar, został nam ofiarowany przez Maryję, to każda inna łaska, którą otrzymasz od Boga, przechodzi przez ręce Maryi. Pochodzi od Boga, łaska jest od Boga, ale pośredniczy w tym Maryja. Dlatego tak ważne, żeby Maryja była obecna w naszym życiu i żebyśmy nie byli tak jak ci niektórzy głupi ludzie, którzy myślą, że życie bez niej jest możliwe. Także zachęcam was do tego, żebyście na różaniec znaleźli czas właśnie w tym tygodniu. Drugi cytat. Papież Pius IX. Różaniec to broń pozwalająca zwyciężyć demony i utrzymująca cię z dala od grzechu. Jeśli pragniecie, by w waszych sercach, w waszych domach, w waszych krajach zagościł pokój, gromadźcie się wspólnie i odmawiajcie różaniec. Różańcem można wyprosić pokój nie tylko dla siebie, w swoim sercu, ale też własnej rodziny, a nawet dla całego kraju. Taką moc ma różaniec. A papież Leon XIII teraz. Najlepsza i najbardziej skuteczna forma modlitwy to różaniec.
Nie ma korzystniejszej modlitwy. No i znowu, może nie lubisz różańca, może nie potrafisz się modlić różańcem, ale to nie zmienia faktu, że papież Leon mówi, że to jest najlepsza modlitwa. Że nie ma modlitwy, która by większe korzyści nam przynosiła niż różaniec. Oczywiście różaniec nie jest też prostą modlitwą. I dlatego Jan Paweł II mówił, różaniec to jest skarb, który trzeba odkryć. Różaniec to skarb. Ale żeby zrozumieć, że to skarb, to trzeba ten różaniec odkryć. Trzeba tego różańca spróbować. Trzeba zobaczyć właśnie, jak ten różaniec działa. To jest wielki skarb. I można się o tym przekonać. Tylko no właśnie, trzeba najpierw to zobaczyć, trzeba to odkryć, podpowiada nam Jan Paweł II. Jose Maria Escriva, następny święty, pisze tak. Różaniec to potężna broń. Używaj jej pewnie, a zaskoczą cię skutki. Używaj pewnie różańca, a zaskoczą cię skutki. No i znowu zachęta właśnie do tego, żeby spróbować różańca w tym tygodniu, żeby może się wybrać na nasz różaniec tutaj w kościele, żeby samemu może chwycić za różaniec i użyć tego różańca i się przekonać o prawdziwości tych słów, że będziesz zaskoczony skutkami tej modlitwy. Używaj różańca, a będziesz zdziwiony, będziesz zaskoczony skutkami, jaką ta modlitwa przynosi. I ostatni cytat ze świętej Łucji dos Santos z Fatimy. Święta Łucja to jedna z tych trzech dzieci, jedno z tych trzech dzieci, które widziało Matkę Bożą w Fatimie. I ona pisze tak. Najświętsza Maryja Dziewica w czasach, w których żyjemy, nadała modlitwie różańcowej szczególną wartość. Niezależnie od tego, z jakimi problemami się borykamy, stałymi czy tymczasowymi, czy dotyczą życia publicznego czy prywatnego, każdy z nich może zostać rozwiązany przez różaniec. Nie ma trudności, która nie zostałaby wyjaśniona przez tą modlitwę, mówi święta Łucja. Nie ma takiego problemu, nie ma takiej trudności, która nie zostałaby rozwiązana przez różaniec święty. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby do tego różańca wrócić, żeby ten różaniec odkryć, żeby spróbować tego różańca w tym tygodniu, po to, żeby, jak mówi Escriva, być zaskoczonym przez skutki tej modlitwy.